Wróciłem po przerwie. E, pierwszy stream taki po przerwie. Mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj nudno. Że przynajmniej będziemy coś robili w tym panem FiveM-ie, przez którego nie grałem już praktycznie cztery miesiące. Może gdzieś tak. E, mam nadzieję, że trochę będzie dzisiaj P V P. Jest na serwerze sześćdziesiąt siedem osób. Mam nadzieję, że się postrzelamy. Nie będzie nudno, więc pozdro. E, no to tak. Wszystko jest. Dobra. Waitujcie chwilkę. Więc, yy, no. Jak na razie widzimy, nie ma tu P V P. Sorry za lagi, nagrywam to jeszcze na starej karcie graficznej. Za niedługo będzie upgrade komputerka, więc w końcu będzie można normalnie nagrywać FiveM bez lagów. Więc bardzo się cieszę. Więc jeszcze na chwilę się nie przejmujcie tymi lagami. One będą jeszcze, wiecie, niedługo. Ale da się już normalnie nagrywać chyba z tego FiveM'a, nie to co kiedyś było. Więc w sumie jest dobrze. He, tam są typy. Chyba, albo nie. Dobra, no to... Nie wiem, gdzie mogą się strzelać ludzie. Nudno jest w tym FiveMie, tylko tyle powiem. Oho, super. PogChamp gra. Nie dostał. No, e, na pewno powiem wam, widzowie, tak, komputerek jest na pewno szybszy i lep-, zgrabniejszy niż wtedy, co nagrywałem FiveM'a, na przykład odcinki i tak dalej. Znaczy wiadomo, że na tej karcie nie obsługuje jakichś cudów, bo to jest jednak już, no, stara karta graficzna.
Więc nie oczekuję jakichś nie wiadomo jakich cudów. Cieszmy się tym, co mamy na razie. No. Na pewno mam plan taki, że jak już dostanę tą nową kartę graficzną i dostanę w ogóle tego upgrade'a kompa. O, witam trzy osoby. No to mam nadzieję, że pójdziemy na jakiegoś Rich R P czy coś w tym stylu. Super, nie mogę na motor wsiąść. O. Więc miejmy nadzieję, że będzie jakoś fajnie. No, więc e, ogólnie co tam u was, widzowie? Właśnie. Sorry, że też tak długo streamów nie było, no ale taka sytuacja. Postaram się... Nie mogę tego obiecać, że live'y będą codziennie lub coś w tym stylu, ale będę się starał jak najczęściej robić jakieś live'y i wrzucać jakieś odcinki, więc... No. Więc myślę, że to się może udać. O, jest jakiś fan. Zobaczymy, może wyjedzie tego napierdala. To ja już sobie wysiądę za kamieniem. No, wyszedł. No, mój aim zawodzi. To tylko aim, przepraszam. I jakby... Nie patrzcie na to, że mam jakby takiego streama, to jest po prostu taki testowy i luźny streamek, bo właśnie patrzę, jak działa mi komputer po nowej optymalizacji i tak dalej. I jak będą jakieś lagi takie optymalne, to przepraszam bardzo was serdecznie, ale no. Nie poradzę na razie jeszcze nic. Nie wnikajcie w skrzywienie mojego krzesła, muszę je też wymienić. Witam trzy osoby na live. Trzeba sobie otworzyć jakąś skrzynkę.
No właśnie, i chodzi też o to, że mam właśnie takie lagi jakby ekwipunku. Więc trochę lipa jednak z tą optymalizacją, ale to tylko na stronach. Witam cztery osoby. O właśnie, dostałem spadka kurwa do pięćdziesięciu F P S-ów. To mi się podoba. Nie no, oczywiście, że to ja. I sorry też za te spadki, ale no, mówię, niestety jeszcze niestety nie poradzę. Sorry, że się powtarzam, ale nudzi mi się. Nie ma co robić, nie ma gdzie się strzelać. Us-, usunęli mi organizację z powodu, że niby nie było dwunastu osób. Więc widzowie, lipa trochę. Nie ma się teraz gdzie w ogóle strzelać na tej bojówce. Jest sześćdziesiąt osiem osób, sześćdziesiąt trzy osoby. I ma się gdzie strzelać, więc... Ja już spoko, zaraz ocenię na... Czy ja mam ustawione promowanie i ocenienie? Kurwa. Właśnie o to chodzi, że to miał być luźny stream bez promowania, ale dobra, muszę zaraz zmienić ten opis. Tak, zaraz ocenię. I zaraz chyba będzie zmiana serwera, bo nie ma co robić. No. No, mam tak ustawione. Znaczy, wiesz, ogólnie ja mam, jeżeli mam takie spadki F P S-ów, to dlatego też, że nagrywam i nie mam też jakiejś bardzo, bardzo dobrej karty graficznej, bo mam kartę G T X dziewięćset pięćdziesiąt chyba z dwa tysiące piętnastego. Yy, I teraz właśnie będę starał się zrobić upgrade'a na jakiegoś R T X-a lub G T X-a, ale będzie prawdopodobnie R T X, więc będzie dobrze. I co najważniejsze z moich oszczędności, to, to się liczy, to się liczy. Dobra, jadę ostatni raz na lotnię, jeżeli nikogo nie będzie, to kwituję z tej gry. Bo mi się już nie chce. Chciałem ponakurwiać jakichś bojówkarzy i nie wiem co robić. A zaraz zmiana szybka rozdziałka. Znaczy no, zmiana na rozdziałkę inną. No. Dostałem crasha. Nie, lag. Albo crasha, no właśnie. O takich spadkach mówię.
I to właśnie tylko jak nagrywam lub coś w tym stylu robię, to mam takie lagi, ale to... No i właśnie, nie ma co robić w tym FiveMie. Idę zbombić N P C-ta i chyba quituję. Właśnie muszę coś zobaczyć. Okej. Idę dojechać N P C-ta i idę stąd, bo nie ma co robić na tej bojówce. Aha! No. Więc czas quitnąć z tej gry. I poczekać, aż się teraz wszystko załaduje na tym gównianym komputerze. No i to był ogólnie tylko taki streamek, żeby zobaczyć, czy w ogóle FiveM mi uciągnie na streamach. Więc jakby i tak go zaraz kończę, ale może pociągnę jeszcze, bo mam zaraz, muszę jechać na mecz i po prostu jakby nie mam też czasu na chwilę obecną, więc przepraszam. Jak przyjadę, na pewno zapiszę sobie swój kanał, dam ci suba i potem ocenię tam nutkę na streamie, więc no dzięki, na chwilę, że wbił ktoś i ten. No to dzięki się.